Mieszkańcy budynków sąsiadujących z targowiskiem przy ulicy Owocowej wysyłali skargi, pisma dotyczące interwencji w sprawie nieprawidłowego parkowania przy Owocowej i Fabrycznej do Komendy Miejskiej słali też radni. Efekt? Wydział Ruchu Drogowego w dni targowe patroluje okolice targowiska. Tylko po jednej takiej kontroli mundurowi wlepili kilka mandatów, niektóre ze źle zaparkowanych pojazdów trzeba było odholować.
Panie Januszu, jak to się dla pana skończyło? No bo pan zaparkował na chodniku przy ulicy Owocowej.
Tak jest. Stuwa. No i więcej chyba nie będę stawał tutaj. No bo po co płacić? A, a miejsca parkingowe powinny jednak być przy tym ryneczku, bo nie ma miejsca, żeby parkować.
Mieszkańcy Fabrycznej i Owocowej podkreślają, że w dni targowe, czyli wtorki, czwartki i soboty, przeżywają prawdziwy horror. Na popularne targowisko przyjeżdżają mieszkańcy z całego miasta. Miejsc parkingowych brakuje, więc zastawiane są chodniki, bramy wjazdowe i trawniki.
Nawet nie ma przejścia po chodniku, żeby spokojnie przejść można było, bo zawsze właśnie zastawione są. I tu, i tu, i wszędzie.
Nikt nie dba o nic. Każdy inwalida to nie, musi się jakoś szarpać, wchodzić na chodniki. Gdzie tu chodniki zrobili? Kiedyś tu było, postój był. No można było przy wieżowcu przejść. Zrobili, odgrodzili wieżowiec zielenią, chodnik zrobili, na chodniku nie wolno stanąć.
Pan Jan jest niepełnosprawny, porusza się na wózku elektrycznym. Jak podkreśla, w dni targowe przy ulicy Owocowej nie może bezpiecznie przejechać chodnikiem, ponieważ wszystko jest zastawione. Niewielkim wózkiem jeździ po ruchliwej drodze.
Nie mogę wjechać nigdzie. Ale są i chodniki, że po prostu zastawione. O, policja chodzi sobie, a też nic nie reaguje.
Problem z brakiem odpowiedniej liczby miejsc parkingowych przy targowisku jest stary jak świat. Mieszkańcy oraz klienci targowiska podkreślają, że akcja policjantów z drogówki to dobry sposób na kierowców, którzy naciągają przepisy, ale trzeba będzie tam znaleźć jednak inne rozwiązanie.
Jak policja będzie karać, no to już ludzie nie będą stawać, nie? No to wiadomo, no. Nie wiem, czy to jest najlepsze rozwiązanie. Moim zdaniem bardziej się powinni zastanowić nad tym, żeby jakiś zorganizować parking większy, przypuśćmy, gdzieś tu znaleźć, po prostu jakieś wolne miejsce i... No i w ten sposób, nie? W tym kierunku bardziej.
W czwartek przy Owocowej ponownie pojawią się policjanci z drogówki po cywilu i w mundurach.